Wiecie co, Anonki? Tu pastolektorek, douszny wibratorek. Szykujcie się na kolejny czysty i soczysty real talk. Mój przyjaciel Zięba na temat Pyrkonu napisał parę ciepłych słów, które ja ochoczo przeczytałem na kanale, no bo sama prawda, najlepsze pasty pisze życie. Niemniej ja na poznańskim zlocie stulejarzy, muszę przyznać, bawiłem się całkiem pieniężnie. Cóż mam rzec, najwyraźniej trafił swój na swego, z taką tylko różnicą, że ja nie uzewnętrzniam swojego spierdolenia metodą wizualną. Po 3 dniach intensywnej pielęgnacji mojej niepełnosprawności umysłowej nadeszła jednak część nieuniknionego sprawdzianu mojej cierpliwości i fizycznej wytrzymałości mojego organizmu poddanego szeregowi procesów gnilnych, mówiąc prościej, powrót do Wrocławia na pokładzie wehikułu PKP. Kiedy w końcu przebrnąłem przez wszystkie ryczące spierdoliny, że przed nimi na horyzoncie burzliwego oceanu życia następne 362 dni traktowania ich przez otoczenie we właściwy im sposób, udałem się na najbardziej zjebany dworzec PKP po tej stronie galaktyki. Tylko się przypadkiem nie zesrajcie tym przeinteligentnym, górnolotnym nawiązaniem, bo szczerze, musicie mieć naprawdę wysokie IQ, żeby prawidłowo je zrozumieć. Z początku zapowiadało się bardzo mocno nie najgorzej. Spotkałem wśród przerzedzonych już mas ludzkich oczekujących na swój pociąg z nadzieją, że przyjedzie przed zmrokiem wszystkich moich ziomów. Akurat oprócz mojej ex, która na pyrze niefortunnie spała w odległości 5 metrów ode mnie. I gdybym nie ukradł od zięby pół miligrama somy, którą ten capnął tako na fidę, kiedy ci go uprowadzili, to spałbym przez cały konwent najwyżej godzinę dziennie z wkurwienia wywołanego tym nieziemsko-feralnym zrządzeniem losu. A. Przepraszam, nawet mimo to tak było. Puśćcie sobie chryzantemy złociste, mi przyjemnie się śpiewało. Wracając do dworca, który swoim schematem najbardziej przypomina kształt kaczej waginy, z ręką na sercu przysięgam, że nie miałem na co narzekać. Nawet dodałbym przez chwilę literkę E do poznania głównego, bo wykazał taki maluteńki przebłysk rikczu, który nie umknął mojemu bystremu oku wiecznego optymisty w świecie, w którym nie są dziwni nawet ludzie, którzy słuchają past zamiast je czytać. Swoją drogą słodki Jezus marcepanu, jak można oglądać pastolektora? Ale o tym jeszcze kiedyś pogadamy. Naszego spotu, jak już mówiłem, nie zajmowały nadprogramowe tłumy, bo ta głupia ich część pojechała sobie już jakimś regio o 18, aby sprzedać swoją osobistą przestrzeń i resztki godności, jeśli Pyrkon w całości im jej nie odebrał, za kilka złotych tańszy bilet. Różne systemy wartości ludzie mają, nie mi to oceniać. W końcu to nie oni ujebali rok liceum na czytanie gówno historyjek z internetu. Albo to ja jestem tak bogaty, żeby jechać 164 km przydziałem w drugiej klasie za 23,88. Ale serio, annały. Było tak podejrzanie dobrze, że zacząłem badać się, czy nie złapałem aby jakiejś schizy albo nie zasnąłem napierdolony z przeświadczeniem, że w życiu po dzieciństwie jeszcze da się być szczęśliwym, a to wszystko nie jest jakąś wynaturzoną cukierkową senną wizją. Wygrałem tym razem z PKP nawet w kwestii pieprzonych peronów, bo o tym też należy wspomnieć. Szanujące się metropolie, takie jak na przykład porządne w swej dokładności miasto Wrocław, ułatwiają użytkownikowi komunikacji życie i umiejscawiają perony kolejowe w zgranej lokalizacji.
Logicznie je przy tym numerując, co gwarantuje na dworcu głównym porządek, przejrzystość i praktycznie eliminuje możliwość zgubienia się na jego terenie, nie mówiąc już o wzorowej przepustowości utrzymującej się tam nawet w godzinach szczytu. Mało doświadczony podróżnik na logikę przyjmie, że skoro w dużych miastach już nie tak biednej jak kiedyś Polski, projektanci obiektów takich jak dworce kolejowe stosują przemyślane, wydajne i ergonomiczne rozwiązania, to tego samego można się spodziewać po półmilionowej populacji Grodzie Poznańskim, dumnej i bogatej stolicy Wielkopolski. Czy tak jest? Otóż chuja. W związku z tym, że z powodów osobistych bywam tam dość często, czuję się zobowiązany do tego, aby wyprowadzić was z tegoż wierutnego błędu. Najdobitniejszym antyprzykładem, jakim Poznań służy innym miastom, jest organizacja pociągów odjeżdżających właśnie do Wrocławia. Zwykle wykorzystywany jest w tym celu peron czwarty tego jakże intuicyjnego dworca. I wszystko byłoby w porządku, gdybyśmy peron czwarty wyobrażali sobie w takiej postaci, jak wygląda we Wrocławiu, w Szczecinie, w Warszawie, w Krakowie, w Gdańsku, na każdej pierdolonej wieloperonowej stacji. Ale nasz cholerny, wyjątkowy płatek śniegu musiał odpierdolić coś, co będzie go wyróżniać w tłumie, bo jeszcze go kurwa na mapie nie zaznaczą. Otóż peron czwarty jest czymś zupełnie innym niż peron czwarty A, a już na pewno czwarty B. Dodajmy do tego, że każdy z tych peronów posiada sektory A, B i C, więc 500 metrów różnicy pomiędzy dwoma różnymi miejscami, jakimi jest peron czwarty A, a sektor A peronu 4, symbolizowane jest przez wielkość jebanej literki. Dokładnie tak. Wspominałem, że mogą wam się również popierdolić tory i że poza oznaczeniami literkowymi jest jakiś jebany tor imienia jakiegoś jebanego króla, o którego znaczenie nikt nie daje większego jebania niż o tę literkę? To teraz wiecie. Jeszcze fajniejsze jest to, że z tego właśnie zajebanego szatańskiego toru maszynistom najprzyjemniej spierdala się na Dolny Śląsk. Ale komu w drogę, temu czas, więc jeszcze na sam deserek podam wam kolejność peronów od ulicy Zachodniej do tak zwanego Chlebaka. 6, 5, 4, 1, 2, 3. To chyba mówi samo za siebie. Tak, też to powiedziałem. Kurwa mać. Zanim jakiś poznaniak zacznie się jednak pluć, przyjacielu, proszę doceń to, że wjechałem na wasz dworzec, a nie kobiety. Sprawdziwszy godzinę na bilecie, podeszliśmy grupowo do ekranu odjazdów. W pełnym skupieniu, oczami wypełnionymi nienawiścią do naszej nemezis, jaką niewątpliwie był wtedy ten feralny dworzec, analizowaliśmy kolejne kursy zaplanowane przez powszechnie szanowaną, renomowaną spółkę PKP SA. Gdynia Główna, Gorzów Wielkopolski, Szczecin Główny, Białystok przez Warszawę Wschodnią. Ten ostatni to musiał być prawdziwy Untermenschwagen. Co trochę mnie uspokoiło, bo jak tylko odjechał, nawet poczułem w powietrzu odrobinę tlenu. W końcu na horyzoncie rozległej listy aktualnych połączeń kolejowych pojawiła się nasza oaza. Na tę wiadomość rozradowaniu na naszych mamałygach nie było końca. Byłem przekonany, że to mój szczęśliwy dzień. Pociąg TLK Mieszko do stacji Wrocław Główny przyjedzie na peron piąty z 10-minutowym opóźnieniem. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Kurwa, przepraszamy? Przecież to zabrzmiało jak błogosławieństwo. Nie dość, że jeden z najnowszych składów, czyli wygoda, klima, gniazdka 230 V, opóźnienie najkrótsze z możliwych, podczas gdy byliśmy przygotowani na najgorsze, wiedząc, że jechał aż z Gdyni Głównej, a jako wisienka na torcie najpiękniejszy prezent, jaki tylko mogłem sobie w tamtej chwili wymarzyć. To znaczy, nie był to seks analny z Johnem Sinsem i słodkim sosem chili marki Tao Tao w charakterze lubrykantu, ale peron piąty, o Zeusie gromowładny, o Ateno logistyczna! To chyba ukłon do mnie jako stałego klienta tego kręgu piekielnego. Doskonale wiedziałem, jak tam trafić i nie minęło kilka minut, a już weseli obstawiliśmy ławeczkę na tym rewirze i wybornie się bawiliśmy, intonując jak dworcowa Iwona przez wuwuzele hasła typu: pociąg do Wrocławia kurwa nigdy nie przyjedzie. Zapierdalaj na PKS-a chłe chłe chłe. Kto kojarzy stand-up, z którego pochodzi ten tekst, wysoka piona. Co prawda, kiedy lokomotywa w końcu wgramoliła się na nasz tor, to trochę smutłem, bo okazało się, że moje miejsce jest odległe od mojej ekipy o całą długość pociągu. Taki wygląd przezornego kupowania biletów wcześniej, brawo Nadoliński, pierdolony zegarmistrzu światła purpurowy. Jednak z moim nagłym poczuciem samotności świetnie balansowała szeroko pojęta ulga, wynikająca z finalnego dostania się na pokład, jak również poczucie bezpieczeństwa od grupki mężów w przewiewnym odzieniu, którym moja zabawa z wuwuzelą na terenie peronu niekoniecznie przypadła do gustu. Widzimy się w 7-1! Rzuciłem mordą na odchodne i pobiegłem w stronę swojego wagonu. Wbijam do niego jako jeden z pierwszych na tej stacji. Zaprawiony w kolejowym boju z gęstą polską cebulą, wiedziałem, co robić i udało mi się wtarabanić do międzyprzedziałowego korytarza z ekskluzywnym dodatkiem dla pierwszych w postaci nieprzeciskania się w tym wężyku o szerokości niepełnego metra przez tabun dobrze wiecie jakich małp, o łącznym IQ pozwalającym jednemu człowiekowi na rozumienie mowy, nieporadnie szukających swojego numerka nad drzwiami kolejnych przedziałów. Ciesząc się z wolności od tego typu przeszkód, stanąłem przed przedziałem z moim niefortunnym miejscem numer 66. Który kretyn postawił zaraz obok 37, to nawet nie wiem kto raczy dobrze wiedzieć, ale zbytnio się o to nie gorączkowałem, bowiem reszta była w miarę po kolei. Dziwna, ale błahostka. Zanim odsunąłem jeszcze drzwi, kiedy masa ludzka nie zdominowała jeszcze objętości pociągu, przyjrzałem się z uznaniem zewnętrzu mojego przedziału. Eleganckie granatowe zasłony za szybami od wejścia i przesuwanymi drzwiami ustawione tak, że nic za nimi nie widać, zaraz obok ekranik z wykazem miejsc, które za owymi zasłonami się znajdują. I tak każde z następujących: 66, 37, 68, 69, 70 i 71, jak poinformował mnie wyświetlacz, miały się okazać wolne free fry libre. Kurwa libre. Już widzę Francuza czy Hiszpana, nieznającego angielskiego i tłukącego się PKP. Wydaje mi się, że ta część Europy jeszcze ma do siebie jakiś szacunek.
Ale zawsze mogę się mylić, w przeciwieństwie do tak poważnej państwowej instytucji jak kolej. Rozmyślając nad tym horrendum, zauważyłem, jak wlewa się do środka coraz więcej kolorowych stulejarzy i normików, które najwyraźniej próbowały zasrać kolorowe stulejary. Uświadamiając sobie, jak bardzo z nimi do czynienia niekoniecznie chcę mieć, pospiesznie odsunąłem drzwi i rozchyliłem zasłony. Wyciągnąłem się potężnie, tak jak miewam to w zwyczaju, gdy nikogo nie ma w pobliżu, i postawiłem krok w przód. But. Bez szydery nadepnąłem na czyjś but. Ocucony tym sygnałem błyskawicznie rozklejam oczy i przekonuję się, jak kurewsko libr były te miejsca. Zatrzymajmy czas w tej sekundzie. Spoglądam na szanownych podróżnych. Przed oczami mam cztery wręcz podręcznikowe kareniska w przedziale wiekowym 25-40. Ziszczenie wszystkich uszczypliwych stereotypów i przesadzonych, wręcz niesmacznych żartów. Zwykle robiło mi się przykro, gdy ktoś stroił takie docinki biednym dziewczynom. Nie teraz. Tym razem w środeczku splunąłem sobie w brodę i pomyślałem tylko, no to masz, Kubusiu, swoją litość. Właśnie życie wypierdala ci nią w mordę. Póki czas nie płynie, zmierzmy je wzrokiem. Przy oknie po obu stronach psia psiłeczki, level pewnie jakiś 30. Chociaż nie zdziwiłbym się, gdyby zwodził mnie tylko takich makijaż, a naprawdę miały jakiś 25. W życiu nie zrozumiem fenomenu, jak można się tak stopostrzelnie tapetować. Obie włoski prostsze niż umysł aktywisty ruchu narodowego, jedna platynowa blondi, druga kruczo-czarna i odbijają nimi światło słoneczne ze sprawnością co najmniej księżycową. Normalnie lepsze niż lasery w oczach. Oślepiasz gościa blaskiem swojej czupryny, obrót głowy jak seria z karabinu. A gdyby znalazła się na przykład w lesie, to stanowiłaby poważne zagrożenie pożarowe. Kurwa Paweł, ile można? W dłoniach telefony, których ekrany muskają tipsami. Nawet nie rozważam ich wygody, tylko życzę sobie samemu milutkiej nerwicy natręctw, bo liczę się już z tym, że minimum pół drogi będzie przeklikane z ich teżetami. Albo psiapsiłami oddział 69. Na stówę. Kto wie, ile jeszcze się ich tu kryje. Wyglądają na zdeko oddzielone od reszty, heheszkują między sobą. Zapewne czują się ponad tamtymi dwiema, jednocześnie zachowując pozory dozgonnej kobiecej więzi koleżeńskiej. A to podłe szmosóbki. Gdyby tylko wiedziały, że wszystkie składają się na jedno i to samo <clears throat> społeczeństwo. Nazwijmy je jakoś. O imiona nie pytałem, ale strzelam, że ta blondi to Magda, a ta czarna to z twarzy taka Paula. Zaufajcie mi, tak się nazywały. Ta obok nich, po lewej, wygląda na młodszą, albo mniej wyszpachlowaną, a może oba. Patrzy na nie z respektem, ale i z zazdrością. Chce się wkręcić w towarzystwo przyokienne. Śmieje się wtedy, kiedy one, podłapuje tematy, klepie jedną po ramieniu, na drugą wymownie spogląda. Tak jak mówiłem, nie jest mi jej żal, jest tryhardem jebanym, chociaż mniej szkodliwym niż ta para megalomanek, melanżowych księżniczek do momentu zalania. Na pewno mniej inwazyjnym, bo zdecydowanie 90% pewności siebie w tym wagonie znajdowało się naprzeciw Dorotki.
Z prawej strony, oddzielono od Pauli gigantycznym worem z jedzeniem z Biedry, któremu z pewnością kupiła bilet, siedzi Baśka. Oczywiście rozczochrane czarne włosy i mama łyga, z której paruje stężone XD w stanie gazowym z domieszką wredoty i poczucia wartości, wynikającego z wieku w porównaniu do tych 30-letnich gówniar. Taka starsza, singlowa krejzolka, która pozuje na kręcącą nieustanną inbę, wyjebane jajca na smaki maniery. Miałem nieodparte wrażenie, że tamte dupy wyciągnęły ją z biedy dla beki. Ale takiej biedy na Dolnym Śląsku, nie Podlasiu, jeszcze ten pierwszy level. Taka agentka, agresywna, bezkompromisowa dusza towarzystwa, na której but właśnie nastąpiłem. Życie, ty siermiężna szmaciuro. Sekundę wszystkie w nagłym milczeniu się na mnie gapiły. Albo więcej, w końcu się wyciągałem. Wyglądały, jakby wszystkie aż dusiło, żeby powiedzieć ło, ale najwidoczniej czuły za duży respekt do Baśki i dawały mi wyraźny sygnał, że też powinienem. Daję głowę, że gdziekolwiek były, którejś najebała. Może Dorotce i przez to to taka szara myszka, chociaż niekoniecznie dla Anonka. Nagle jak mi uszu nie rozerwie. Au! Unosi się gniewem w bólu Basieńka. Dziewczyna aż przerażona, jak zaraz zacznie mnie wyjaśniać. Ja blady jak ściana dukam. Przepraszam, ja... Ale zapewne na moje szczęście okazało się, że Baśka się zgrywała, żeby zobaczyć moją reakcję. Po czym rozchmurzona mówi: ale się pan zdygał! <laughs> Spokojnie, nam nie trzeba butów deptać, my w Sopocie wszystkie już przechrzczone. <laughs> Co nie, dziewczyny? Salwa śmiechu. Takiego pustego, powielonego tego samego śmiechu po różnych tonacjach. Aż mi się kraina grzybów przypomniała. Ciary, straszne to było. Istotnie. Dzień dobry paniom, odpowiadam zdezorientowany z wymuszonym uśmiechem. Cringe przeżera mi wnętrzności. Jeśli chodzi o spakowanie się na 3 dni, to można powiedzieć, że jestem minimalistą i jakkolwiek spało mi się na pyrze z tego powodu średnio wygodnie, to tutaj umożliwiło mi to, by w ogóle wepchnąć się w lukę z plecakiem pomiędzy tony ich worów i waliz. Jak one się z tym wszystkim tu wpakowały, do dziś pozostaje dla mnie zagadką. Mniej zagadkowym stał się dla mnie za to cel podróży tych karynek. Prawie na 100% wracały bowiem z babskiego holidayu z Sopotu, na który składały się w większości takie czynniki jak alkohol, kluby, kac i alkohol. Założę się, że ja byłem świadkiem tego trzeciego zjawiska, ponieważ Baśka, jak tylko usiadłem i rozwaliłem się z ładowarką oraz słuchawkami, zagaiła mnie, że już myślały, że jak anar, ale tak to luzik, widzi, że ja ziomek jestem. Co jest prawdą, w końcu wracam z najprawilniejszego spotkania na tej planecie, wcale nie składającego się z ciot, które by się rozjebały na sam widok psiarskich, i zakomenderowała do dziewczyn, żeby odpalały asortyment. Już wiedziałem, co się święci i generalnie nie miałem ku temu żadnych przeciwwskazań, bo sam wracałem na kacyku i z miłą chęcią nawet bym pierdolnął z nimi, gdybym nie miał lęku społecznego, ale natoczyły mi się dwa wnioski.
Pierwszy, Baśka to mózg operacji, wszystkie laski chuja mają do gadania. Wyobraziłem ją sobie jako taką burdel mamę, chociaż mogłyby być też szefową, gdyby kiedyś usłyszała o czymś takim jak kultura i edukacja. Drugi wniosek był już mniej socjologiczny. Brzmiał on bowiem: ja pierdolę, jakiej patoli właśnie jestem świadkiem. Dziewczyny synchronicznie wyciągnęły butle, otworzyły każda swoim otwieraczem i wyjebały 6% namysłowy na hejnał bez zająknięcia. Opadła mi szczena, nawet ja tak nie potrafię, a zawsze ultra szybko piję bronxy. Zaraz po tym wszystkie zatriumfowały. Uniosły wiwat za dobrze schlaną turę, po czym roześmiały się wszystkie, jakimi to są krejzolkami. Sam byłem pełen uznania, chociaż powoli zaczynały działać mi na nerwy swoją, delikatnie mówiąc, okazałą grupową emisją głosową. W związku z powyższym nie miałem zamiaru wdawać się z nimi w dalszą interakcję i pomyślałem sobie, że skoro i tak mam zjazd, to pewnie wyjdzie mi jakiś smutny rapik, a w obliczu tworzenia emocjonalnej płytki nawet sprzyja mi taka sytuacja. Kubuś wieczny optymista. Zakładam słuchawy, puszczam beat i wyzwałam Power of Think. Ale jak możecie się spodziewać, za dużo owoców z mojej pracy nie wynikło, bowiem skupienie się przy liniowym wyciu Karen w paśmie częstotliwości od 3000 do 20 000 Hz jednak zaczęło stanowić wyzwanie, a i mój telefon niespecjalnie wykazywał chęć do współpracy, drenując baterię szybciej niż się ładowała, aż finalnie w końcu zdechł. Pokonany chowam słuchawki i kładę telefon na kolanach i zasłaniam twarz rękoma jako obraz desperacji oraz bezradności. Karenki nie dawały za wygraną. Minęło tyle czasu, że poczciwy pekapowski elektrowóz zdążył już osiągnąć rozsądną prędkość, co wiernie oddawał równie szybko aktualizujący się napis na ekranie znajdującym się w przedziale na wysokości półek, który musiały w tamtej chwili odkryć. Albo właściwie Baśka musiała, po czym zakomenderowała podopiecznym oczywiście z charytatywnych pobudek, że pociąg potrzebuje wsparcia mentalnego i trzeba mu podopingować. Co z radością wszystkie zaczęły robić. Zapatrzone w ekran krzyczały szybciej, szybciej, szybciej! A gdy pociąg ku ich ekscytacji przekroczył magiczną barierę 150 na godzinę, Magda wydarła się ale zapierdalamy! Po czym w towarzystwie niemego krzyku złapały się wszystkie oparć swoich siedzeń, żeby oczywiście nie wylecieć za burtę. Siedziałem zaczarowany. Kiedy pociąg trochę zwolnił, a zabawowe dziewczyny opadły z emocji, uznałem, że z tej rzeżuncji muszę się przejść, a przy okazji łączy się to z upominającymi się o moją atencję potrzebami fizjologicznymi, więc w mojej głowie rysował się już bardzo ambitny plan podróży w kierunku kibelka. Jednak moja patrząca w dal międzywymiarowa świadomość level cool and good została mentalnie wyprzedzona szybszą o około 8 prędkości kosmicznych decyzją o pójściu tam Pauli, która dotknęła się w ryj i rozmazała swoją podręczną ściągę z planimetrii, czy jak to woli makijaż. Ja jeszcze nie wiedziałem. Ja, panie władzo, byłem niewinny. Nam strzelać nie kazano. To Baśka! To Baśka, bohaterka wieczoru. Ona wstała. Baśka wstała. Wdech. Wydech. Retardacja. Retardacja w toku.
Retardacja zakończona. Baśka wstała, rozerwała opakowanie wewnątrz torby z Biedronki. W przedziale zaczęło kurwić pod Wawelską. Magda i Dorotka zasłaniają twarze dłońmi i wielkimi oczyma obserwują, co ona odpierdala. A ta z potężną kiełbą w łapie wybiega z przedziału za Paulą zmierzającą do kibla. Zostawiła otwarte drzwi, więc ciekawość w tym krótkim quick time'ie zwyciężyła ze mną i się wychyliłem. Baśka, wymijając zwinnie niczym pantera siedzące po korytarzu stuleje, wystawia dłoń dzierżącą mięso i krzyczy: Paula, zapomniałaś czegoś! Stuleje kekają, dziewczyny kekają, Baśka keka także, pociąg podskakuje w rytmie śmiechu. Paula czerwona jak Sojuz Nieruszymy i Republik Swobodnych. A ja, mimo że wciąż oddychałem, czułem, że już jestem martwy. Nie czekałem już grzecznie, aż Paula wróci. Wyskoczyłem do wagonu bliższej lokomotywy. Jechaliśmy około stówy, więc godzina powinna teoretycznie wystarczyć na wychodzenie tej naddźwiękowej rzeżuchy. Ale tylko teoretycznie. Zafundowałem sobie odrobinę czekanka, nie przeciskając się jeszcze przez warsa, tylko kulturalnie stojąc pod zajętym kiblem. Gdy nadszedł mój czas, zgodnie z moimi oczekiwaniami, zadowoliłem się stanem toalety renomowanego składu. Uznałem to też za świetną okazję, by uciec na chwilę, udając postmeksykańskiego. Nawet gniazdko w kiblu temu sprzyjało w przeciwieństwie do tych przedziałowych, ładując mój telefon. Połknęła mnie więc bańka czasowa, w której nie do końca wiem, ile czasu spędziłem. Plastikowo-metalowy, zimny raj na szynach stał się moją nową strefą komfortu. Jednak wszystko co dobre kiedyś się kończy i zdałem sobie z tego sprawę, gdy usłyszałem pukanie do drzwi. Zmroziło mnie, bo pomyślałem, że może to też Baśka próbująca odzyskać cel tortur. Trzeba było mimo to wyjść i okazało się, że całe szczęście to nie ona, co pomogło mi zdzierżyć niecierpliwiony wzrok podróżnych o mało wytrzymałych pęcherzach, których ni stąd ni zowąd pojawiła się cała kolejka. Spojrzałem na mapy we wskrzeszonym jeszcze raz telefonie i się uśmiechnąłem. Wróciłem do swojego przedziału już na Dolnym Śląsku. Wiedziałem, że jeszcze trochę i wygram. Wciągnąłem powietrze do uszu i byłem ponad ich żywotną rozmową o pozycjach seksualnych. Zdałem sobie też sprawę z tego, że powieki idealnie obronią mnie przed prezentacją Baśki, której pomocą naukową była wciąż ta sama poczciwa podwawelska. Wołów, Brzeg Dolny, Żmigród. Jak szybko to minęło, by dotrzeć do miejsca przełomowego, gdzie element po elemencie zabierają na swoje plecy dobytek rozlokowany po całym przedziale z niespotykaną precyzją i bez słowa opuszczają pociąg, łącząc tak samo elementy całej układanki, wysiadając w pierdolonym DTR-ze. W jednej chwili wszystko rozumiałem. Dalszą drogę oddałem się ponurym przemyśleniom w ciszy. Wrocław Główny pojawił się zdecydowanie za szybko. Mentalnie zgwałcony zamachałem do ziomali stojących w kółku. Oni jechali razem, darzyli się wsparciem. Spali sobie na kolanach, nie byli świadomi. Mój przyjaciel Marek spytał, czy nie chce wypić z nimi znalezionej w opustoszałym slipie magicznej coli. Gdybym tylko nie umówił się z mamusią w renomowanej restauracji Max Burgers, przysięgam, że wypierdoliłbym ją szybciej niż one te browary.